I siema, z tej strony Henryk. No dzisiaj będzie zakończenie serii March of Empires, ponieważ no wytłumaczę wam w tym odcinku. Ogólnie szło mi w March of Empires dobrze. Jak widzicie, miałem już szesnasty poziom. Jest to no poziom, powiedziałbym, taki średni. Dużo osób ma taki level. Nie byłem aż taki potężny. Ale March of Empires wymaga bardzo dużego poświęcenia w życiu prywatnym. Bo, jak wiecie, są takie rzeczy jak tarcze pokojowe w March of Empires. Jest albo ośmiogodzinna, albo dwudziestoczterogodzinna, albo trzydniowa. Czyli albo co trzy dni musisz grać, albo co dwadzieścia cztery, albo co osiem godzin. Bo jeżeli nie będziesz grał, to ktoś się zaatakuje i wszystkie twoje surowce, twoja żywność, twoje drewno, wszystko to zniknie do prawie zera. Tak ludzie robią, że jak już atakują, to już nie, nic nie oszczędzają. Pokażę to. Wyłączę tam tarczę pokojową. Dokonam na niego zwiadu. Sprawdzę, jaką ma tam armię. Bo nie ma tej. Nie ma tarczy. Widzicie, zero jednostek, bo kogoś, ktoś już go zabił. Jak widzicie, mogę zwyczajnie go pod, pod, podjechać. I po prostu traci wszystko. On traci wszystko. I tak to działa, jeżeli ktoś nie ma, ktoś nie ma tarczy, to tak właśnie atakują. I atakują, i atakują. Aż wyczyszczą wszystko. Tak, tak to właśnie wygląda. Widzicie? Złupiłem wszystko mu. Mogę nawet jeszcze więcej złupić. Na tym samym działa to polega tutaj. Zwiad-, zwiadamy sobie. Zazwyczaj są oni już podjechani, ponieważ po prostu pewnie długo nie, nie grają. I po prostu, widzicie, milion tego. Nie mają dwadzieścia pięć tysięcy. Ale co mi to szkoda. Jeszcze tego zwiad-, pozwiadamy. No i to jest taki zakończający film, że to po prostu, no, stwierdziłem, że to za dużo poświęcenia prywatnego z-, wymaga, po prostu za dużo. Że musisz codziennie grać. Znaczy prawie nie codziennie, ale jednak co dwa, co trzy dni, no tak jest bardziej z przymuszenia. Z obawą, że ktoś cię zaatakuje. Tak jak ja teraz innych atakuję. Oni to wszystko tracą. To są dni spamienia, farmienia, dni farmienia surowców. A ja po prostu przychodzę, łupię ich. Zaatakuję na przykład tego. Atakuj. I zaatakuję sobie tego właśnie.
Nie zdziwię się, jak przegram, ale nie powinienem przegrać. Wygrana. I łupie, po prostu łupie. I tak łupią ludzie, i tak łupią. Nic nie tracą. Ty, widzicie? Tylko to straciłem, a to nie było nawet od walki. Było to z jakimś obozem. I ludzie tak po nocach po prostu atakują, gdy nie masz tarczy, chociaż piętnaście minut. Jak widzicie, zaraz pewnie ktoś mnie zaatakuje. Tak znając życie będzie. No ja po prostu jestem już starszy. Tego filmików też nie wrzucam. No, filmików nie wrzucam nawet na lato. Jestem ogólnie na bab- u babci, więc dlatego. No i chciałam powiedzieć, że dzisiaj kończę tą serię. Kończę w ogóle granie w tą grę. Jest to trochę, nie że nudne. Ludzie lubią grać w taką grę, tylko wymagające. Jest to po prostu wymagające. Bardzo dużo ludzi gra w to. Nic nie denerwuje się ogólnie. No ale po prostu ludzie, no po prostu to wymaga, bo jak na przykład grasz sobie w Brawla, nie musisz wchodzić codziennie, ewentualnie jak nie masz wymagającego klubu. Dużo osób nie ma wymagającego klubu. Albo na przykład jak grasz sobie w inne gry, to żadna gra nie, wy, nie wymaga od ciebie codziennego, codziennego, codziennego grania. A potem jakby mi się skończyły te tarcze, musiałbym kupować za te złoto. To moje złoto bym musiał kupować. Jakby mi się skończyło złoto, to bym nie miał tarczy. Nie, nie miałbym tarczy, co nie? Nie miałbym... Nie miałbym takiej tarczy, która jest przydatna. Po prostu jej bym nie miał. By mnie wszyscy atakowali, wszyscy. Bez wyjątku. Tak jak ja teraz atakuję, podjeżdżam sobie na przykład takiego chłopka. Podjeżdżam tego, łupię od niego. Tak wszyscy by na mnie po prostu napadali. No więc sobie ostatnie swoje daily zrobię, bym tak powiedział, bo tak było zazwyczaj, że robiłem. Tu podjeżdżam, po prostu sobie zbierałem dary. Jest to nawet fajna gra, jeżeli ktoś chce. Jeżeli bym miał większy, więcej widzów, to bym mógł nawet przeprowadzić giveawaya. Mm. Ale jest to po prostu wymagająca gra, no. Jak chcecie jeszcze sobie zrobić skiny, na jak wyglądałem, kiedy skończyłem. Proszę bardzo. Mm. Tutaj jest. No i tutaj możecie sobie zasztabować. Jak już zrobiliście. Ogólnie klasy też miałem dużo. Chciałem farmić, ale to też długo wymaga. No i Dobra, to jak jeszcze raz żyję, no to jeszcze raz żyję, to kupimy jeszcze expa. Sklep. Użytkowe. Gdzie to jest? To. Kup, i kupimy sobie expa. Tego expa najwyższego. O, takiego sobie kupię. Użyję go. Takiego sobie kupię. Takiego sobie kupię. Widzicie, takim sposobem całe moje miesiące grania dosłownie poszły, poszły w las. Jak widzicie, pewnie nawet o poziom się nie wespnę. Takie to jest. Takie to jest. To jest po prostu farmienie godzinami, godzinami. Nawet mi się już trochę szkoda tego konta, bo dużo przeżyłem z nim. No ale po prostu nie chcę codziennie martwić się, że ktoś zaatakuje mnie. Nie, nie, po prostu to nie jest dla mnie. Dlatego co by tutaj zrobić, żeby tak ładnie to tak zakończyć. Region. Sprawdzę tylko, czy się da tepnąć do tego. Da się dać, da się dać temu. Nie da się, ok. To tepniemy się tutaj. Gdzie jest nasz lider klubu? Liderze klubu. Dobra, sprawdzimy. Ok, damy na przykład takiemu Salimowi. Dla niego to pewnie będzie nic, bo on ma takich dużo. Czemu nie mogę się teleportować? Aktywne marsze. osiem, siedem. Zrobiłem ogólnie dla klubu dużo. Nie ma co narzekać. Dali mi mało. dwa miliony zasobów. Były to wyżulone zasoby. Wszyscy tutaj są, szczerze mówiąc, knerusami. A jak ja kończę, to już nie będę nawet co robił. Tylko po prostu wyślę zasoby. Wszystkie sobie wyślę. No, wysyłam sobie zasoby. Jak chcecie, to możecie sobie przeminąć. Nie wiem, to tak do dziesięciu minut bym powiedział. Jak ktoś nie chce przewinąć, to, to ogólnie, no to tak. Pozdrawiam wszystkich, pozdrawiam moderatora kanału. Pewnie będzie nie będzie przewijał. Jeżeli tak, moderatorze kanału, to na pewno daj lajka. Znaczy, nie daj lajka, tak komentarz zostaw. Będzie dobrze. No, no to sobie powiesz. No i teraz oka, a, trochę ich okłamałem. To chyba trochę dłużej zajmie. Dobra, to ja może zrobię po prostu cięcie.
Wyczyściłem całe srebro. Jakbyście pytali, czemu skończyłem tego cięcie, no to teraz będę czyścił następny surowiec. I tak zrobię na następny surowiec, to powiem, cięcie będzie. No to tak. Wysłałem cały następny, trzeci zasób. No i jak już tak farmiłem, to właśnie zaatakował mnie ktoś. No, to jest kompletnie normalne. W ogóle nawet nie widzę go, bo mnie po prostu zabił. Jak widzicie. No, tak po prostu spamiłem i nawet to są boty. To są po prostu boty. Nawet, nawet nie widziałem ich. Po prostu ich nie widziałem. Rozumiecie to? Szkoda, że tego nie nagrałem, ale po prostu tego nie widziałem. To są, to są hakerzy po prostu, tak jakby. Tepią się, zabijają i się wycofują. Ten pakal. Tepną się do mnie. Widzicie? Przed chwilą to było kilka sekund temu. Ile ja mu tam w pierwszej bitwie, oni tak podjeżdżają całkowicie, tak trzyma. No, zadałem mu tyle. Całą moją armię. Cały, cały, cała moja armia, a ile to było? Ile ja to farmię? Okej, to teraz robimy tak. Użyjemy tego. Uleczymy tego. pięćdziesiąt kafli tego. Uleczymy też to. Krzyżaków nie uleczę, bo nie mogę. Tutaj cokolwiek, co mogę uleczyć, to uleczę. Resztę rozwiążę. Rozwiąż. Rozwiąż, tak. No. Wyślę wzmocnienie. Wyślę wzmocnienie. Niech będzie z nim moja armia. Pozostała powinienem był po prostu od razu wzmocnienie wysłać. Wyślę mu resztkę moich zasobów. Powinienem był od razu mu wzmocnienie dać. To by tak to bym nie stracił tej armii tyle, by chociaż mógł mieć więcej z tego. Ale to nic, no, no to, to nie, to już nie martwię się tym.
No, wysyłam. I tak dla konkretu. Zamknę. Miałem na Game Launcherze chyba. Nie, nie miałem. Tym miałem. Usuwam. Znaczy odinstalowuję. Nie ma. Nie ma. No, to zakończenie bym powiedział. Piszcie w komentarzu, czy wam się podobała ta seria, czy nie. Jak się wam podobała ta seria, to może znajdę jakiegoś taktyka takiego podobnego do March of Empires, który nie będzie wymagał takiego poświęcenia, czy jakiś tam y, Age of Empires, czy coś takiego. No to lubicie, jak y, filmiki są po czternaście piętnaście minut, więc do zobaczenia. Henry z tej strony. Piszcie w komentarzach, czy było wam szkoda, subskrybujcie oraz lajkujcie. Do zobaczenia.